Wyścigi. Ale na pewno z niecierpliwością wszyscy oczekują pojedynku Ermolenko-Huszcza. Owirzyc, Szymkowiak, Ermolenko, Huszcza. Znów bardzo dobry start Andrzeja Huszczy, Huszcza, ale Owirzyc wychodzi na prowadzenie. Andrzej Huszcza wyjdzie pierwszy, za nim Owirzyc nie, teraz już Szymkowiak, Owirzyc trzeci. Ermolenko zamyka stawkę, już teraz przesunął się na trzecią pozycję. Andrzej Huszcza na czele, za nim Jarosław Szymkowiak. Będzie próbował odpierać ataki sama Ermolenki. Ermolenko po zewnętrznej. Po wewnętrznej teraz już jest drugi sam Ermolenko. No ale ma dużą stratę do Andrzeja Huszczy. Na pewno nie na tyle dużą, aby nie mógł powalczyć o zwycięstwo w tym wyścigu. Prowadzi Huszcza. Znów piekielnie dobry start Andrzeja Huszczy. Wystartował spod taśmy Ermolenko. Kłopoty z opanowaniem motocykla na tej dziurze, o której już wielokrotnie wspominałem. Na pierwszym łuku. Opanował motocykl, nie wykorzystał tego Jarosław Szymkowiak. Stawkę zamyka jadący bez wyrazu w dzisiejszym spotkaniu Cezary Owirzyc. Rozpoczyna się ostatnie okrążenie tego wyścigu i Andrzej Huszcza po raz drugi pokona sama Ermolenkę. Nie da rady Sudden Sam, jak go nazywają na całym świecie. Jeszcze jeden desperacki atak sama Ermolenki. Jeszcze, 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 jeszcze do końca. Tak jest. Andrzej Huszcza. Mimo tego ostatniego, desperackiego ataku sama Ermolenki zwycięża Andrzej Huszcza, który już teraz można powiedzieć jest najlepszym aktorem tego spotkania. 39 lat, od ponad 20 lat na żużlowym torze i taka forma, powiem, jest po prostu jak wino. Im starszy, tym lepszy. 3 punkty.